W tym materiale chcę Ci powiedzieć, jakie zachowania sugerują, że kobieta, z którą spotykasz się, albo kobieta, z którą jesteś już w jakiejś relacji, jest prawdopodobnie toksyczną kobietą i najlepsze, co możesz zrobić, to od niej jak najszybciej uciec. Pierwsza rzecz to to, że kobieta, z którą się spotykasz, rozsiewa wszędzie wokół siebie negatywną energię i cały czas narzeka. To jest taki rodzaj osoby, która zawsze widzi szklankę do połowy pustą, a nie do połowy pełną. I nie chodzi mi tutaj o to, żeby oczekiwać od partnerki, żeby ona zawsze była uśmiechnięta, radosna, żeby wszystko było cukierkowe, kolorowe, wspaniałe. Jak najbardziej dajemy sobie w relacji dowolnej już, nie tylko romantycznej czy seksualnej, ale też przyjacielskiej czy rodzinnej, na to, żeby dzielić się trudnymi doświadczeniami, przyznawać się przed sobą, że czujemy się w jakiś sposób, który dla nas jest niekomfortowy, że mamy w sobie jakieś trudne emocje. Chodzi bardziej o to, żeby zwracać uwagę na to, w jakich proporcjach te różne emocje ze spektrum od bardzo ciężkich, mrocznych, negatywnych, aż do bardzo kolorowych, pozytywnych, wspierających, ekscytujących, gdzie tutaj na tym spektrum kobieta, z którą się spotykasz, z którą jesteś w relacji, przejawia swoje zachowania.